Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Jarosław Olech, Dotacje24. Zapraszam do wysłuchania naszego kolejnego webinaru. A dzisiaj tematem gwarancja Biznes Max z dotacją. Co to jest? Proszę Państwa, najpierw informacje wstępne o dotacji, a jest to wsparcie w ramach programu operacyjnego Inteligentny Rozwój. Jest to wsparcie, które opiera się na utworzeniu i dokapitalizowaniu Funduszu Gwarancyjnego Wsparcia Innowacyjnych Przedsiębiorstw, którego celem jest pomoc i wspieranie rozwoju innowacyjnych przedsiębiorstw oraz zwiększanie potencjału innowacyjności w sektorze MŚP z uwzględnieniem firm efektywnych ekologicznie, a także jest to instrument finansowy, który jest realizowany przez Bank Gospodarstwa Krajowego. Przyjrzyjmy się dalej, jakie są szczegóły finansowania. Proszę Państwa, środki z funduszu pozwolą na udzielenie około 2 miliardów złotych gwarancji. Udzielone gwarancje są przeznaczone na zabezpieczenie kredytów bankowych o wartości około 3 miliardów złotych i dodatkowa kwota środków o wartości około 350 milionów złotych pozwoli na przyznanie przedsiębiorcom uzupełniającego wsparcia dotacyjnego w postaci dopłat do odsetek. Gwarancja jest udzielana w ramach pomocy de minimis lub regionalnej pomocy inwestycyjnej. Zakres gwarancji to do 80% kredytu, maksymalna kwota gwarancji to 2,5 miliona euro. Gwarancja stanowiąca pomoc de minimis to do 1,5 miliona euro. Okres gwarancji do 20 lat, gwarancji stanowiącej pomoc de minimis do 10 lat, a w przypadku kredytu odnawialnego do 36 lub 39 miesięcy. Brak prowizji za udzielenie gwarancji i gwarancja jest udzielana po wniesieniu zabezpieczenia w postaci weksla in blanco. Kto może skorzystać z gwarancji Biznes Max? Proszę Państwa, przede wszystkim przedsiębiorca należący do sektora MSP, a także podmiot, który jest rezydentem Rzeczpospolitej Polskiej. Ponadto przedsiębiorca musi spełniać odpowiednie wymogi, czyli realizuje przynajmniej jeden z 17 kryteriów przedsiębiorcy innowacyjnego, między innymi ponosi nakłady na działalność innowacyjną, wprowadza na rynek nowy, ulepszony towar lub wykonuje projekt o charakterze innowacji proekologicznej. A także musi to być podmiot, który jest uprawniony do otrzymania pomocy de minimis lub regionalnej pomocy inwestycyjnej.
Kto może mieć problem z otrzymaniem gwarancji? Proszę Państwa, osoby, przedsiębiorcy, którzy mają wpis w bazach, osoby, przedsiębiorcy wykluczeni z możliwości otrzymania wsparcia, czyli tacy, którzy podlegają wykluczeniu z możliwości otrzymania wsparcia pochodzącego z budżetu Unii Europejskiej. No i w okresie 3 miesięcy przed datą złożenia wniosku o udzielenie kredytu przewidzianego na objęcie gwarancją, bank kredytujący wypowiedział jakąkolwiek umowę kredytową, bądź jest zadłużenie przeterminowane powyżej 30 dni w kwocie przekraczającej 500 zł, bądź przedsiębiorca posiada ekspozycję kredytową zaliczoną w banku kredytującym do kategorii zagrożone. Proszę Państwa, procedura otrzymania gwarancji, jak to wygląda? No, w pierwszej kolejności wniosek, składamy złożenie wniosku o udzielenie gwarancji w BGK wraz z załącznikami do banku. Powyższy wniosek jest składany wraz z wnioskiem kredytowym, następnie jest ocena, bank dokonuje oceny zdolności kredytowej, bank sprawdza spełnienie warunków objęcia kredytu gwarancją. No i ostatni etap to jest umowa. Bank kredytujący, udzielając kredytu, który ma być objęty gwarancją, określa warunki tego kredytu z uwzględnieniem przyjęcia zabezpieczenia w formie gwarancji. Umowa kredytu będzie zawierana będzie zawierać m.in. informacje o ostatecznych warunkach gwarancji, no i przedsiębiorca wnosi zabezpieczenie w postaci weksla in blanco. No i ostatni etap, no to oczywiście pieniądze, czyli wypłata środków i ich wydatkowanie. W przypadku gwarancji stanowiącej regionalną pomoc inwestycyjną, wypłata środków z kredytu następuje na podstawie przekazywanych do banku dokumentów finansowo-księgowych. Zobaczmy, co możemy jeszcze się dowiedzieć na temat tego programu. Proszę Państwa, no obowiązki, tak? Obowiązki przedsiębiorcy wynikające z posiadania gwarancji, no to w pierwszej kolejności poddanie się kontroli prowadzonej przez uprawnione organy kontrolne, udostępnienie lub przekazanie na wniosek banku lub uprawnionych organów dokumentów potwierdzających otrzymanie i wykorzystanie kredytu na koszty kwalifikowalne, no i przechowywanie dokumentacji potwierdzającej otrzymanie i wykorzystanie kredytu przez 10 lat od dnia udzielenia gwarancji. Proszę Państwa, istnieje tutaj zakaz podwójnego finansowania. W celu uniknięcia ryzyka podwójnego finansowania kredyt w kwocie zabezpieczonej gwarancją nie może być przeznaczony na finansowanie kosztów kwalifikowalnych, na które kredytobiorca uzyskał wsparcie bądź ubiega się o przyznanie innego wsparcia finansowego pochodzącego ze środków Unii Europejskiej.
Proszę Państwa, oprócz gwarancji uzyskać można także dopłatę do oprocentowania. Przedsiębiorca musi złożyć wniosek do 31 grudnia 2023 roku. Tutaj jest granica czasowa, no i warunkiem, aby przedsiębiorca realizował projekt zgodnie z planem projektu inwestycyjnego. Drugim warunkiem jest to, żeby było odpowiednie wydatkowanie tych środków. No i warunek trzeci to spłata kredytu bez żadnych komplikacji. Ile może wynieść dopłata do oprocentowania kredytu? Składka roczna dla wyliczenia dopłaty do oprocentowania kredytu wynosi 5% w przypadku kredytów objętych gwarancją udzieloną do 31 grudnia 2020 roku i 3,33% w przypadku kredytów objętych gwarancją udzieloną od 1 stycznia 2021 roku. Dopłata do oprocentowania obejmuje okres kredytu nie dłuższy niż 3 lata, liczony od daty uruchomienia finansowania objętego gwarancją Biznes Max. Proszę Państwa, to tyle na dzisiaj. Zapraszam do kontaktu z naszą firmą Dotacje24 poprzez stronę internetową www.dot24.eu, adres mailowy biuro@dot24.eu lub numer telefonu 665 012 753. Niebawem kolejny webinar. Zapraszam do wysłuchania. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam. Do widzenia.